nową, uznałem że, e, że jakby tutaj i koszt nie jest aż taki duży, żeby ryzykować, że tutaj będę zostawiał w zbiorniku te wszystkie związki, które w tym, w tym by się tutaj przedostały. Jak widać tutaj te deski pod, pod sampa mam na podstawkach. I tam w środku też tutaj pod tym są podstawki, także nawet jakby mi się tu rozlało trochę wody, to pod spodem jest przewiew i to elegancko wyschnie, a nie zacznie mi to gnić tutaj. Jest tyle podstawek, że ten sam stoi równo, i jest bezpieczny. I to idzie do wyrzucenia. Jak widzicie tutaj z całych dwóch tygodni jest, no to nie jest czyste, prawda? A tu mam nowy nowy yy, worek waty od sery trzeba ją przepukać przed pierwszym użyciem ale ją wrzucimy dopiero za chwilę bo już tutaj widzę, że woda dochodzi do odpowiedniego poziomu, żeby zaprzestać wylewania Zaprzesta zaprzestać możemy poprzez wyjęcie tego węża tutaj z wody, wystarczy zwietrzyć syfon przez chwilę i już przestaje się wylewać ta woda teraz idziemy tutaj Montujemy ten układ na kran, chwila. Jak już zamontowaliśmy ten wąż na kran, to odkręcamy wodę zimną. OK. I ona się tu zaczyna nalewać. Jeszcze możemy tak zrobić, żeby ten wąż nie był zanurzony w wodzie. Chwileczkę. Będziemy widzieć i kran też nie będzie walczył z ciśnieniem. Baniaka, który napiera w przeciwną stronę, jeżeli zamrożony i zolany syfem. I czekamy aż się napełni. Jak zacznie się, możemy iść na kawę. Jak zacznie się przelewać przez ten grzebień, na pewno to usłyszymy nawet z najdalszego kąta mieszkania, bo będzie spadać tutaj woda 30 cm w dół, robiąc przy tym olbrzymi hałas. Także jak usłyszymy, że woda wlewa się do komina, to możemy udać się do kranu i ją zakręcić. Tu jeszcze warto sprawdzić, czy wszystko jest szczelne, czy nigdzie ten wąż nam się nie suwa. W zasadzie tego tu możemy pilnować. jak yy, Można to zrobić tak, że sobie zamontujemy kranik pod zlewem na przykład i tam mamy na stałe z łączkami przyczepiony wąż i tylko rozwijamy wąż z spod zlewu bez, bez przyczepiania, go tutaj tak na partyzancko na kran. Się napełnia. Nie stosuję żadnych tutaj uzdatniaczy ani niczego takiego, ponieważ i tak tej wody nalewane jest stosunkowo mało w porównaniu do tego, co mam w zbiorniku, więc jakby nie ma to znaczenia. Ta ilość substancji nie jest jakaś. Ilość chloru na przykład jaki mógłby się wlać, nie jest jakiś katastrofalny. Zresztą będzie widać po rybach że coś się dzieje, jak widać tutaj nic im nie przeszkadza. I czekamy, aż się to naleje. Więc specjalnie nie nalewam silnym strumieniem, ponieważ nie mam jak tutaj tego przymocować. W związku z tym nie mogę zrobić ciśnienia, tak żeby wywalało mi ten wąż stąd. Po prostu nie chcę sobie tutaj zrobić małego chlewiku. Dobra, to na czas nalewania wyłączę i później jeszcze pokażę Wam samo włączenie jakby późniejsze czynności, które można wykonać. Ok, tu widzimy się do lewa. Już jest blisko krawędzi grzebienia. Jak dojdzie do krawędzi grzebienia, to to co mówiłem wcześniej, zacznie się tu przelewać strasznie, hałasując. I wtedy wiemy, że możemy powoli pomyśleć o włączeniu pompy. No i tak tutaj się zbiera. Ta woda. Ja wiem, że jak mi dochodzi do krawędzi grzebienia, to, to z pompy zostanie wypompowane około 17 litrów wody. Eee, 17 litrów wody to jest to, co jest tutaj na powierzchni spiętrzone przez pompę plus część tego komina. Ok, więc można przystąpić do włączania tej pompy. Ma tendencję do niestartowania czasami. Ok, wystartowała i zaczyna się wypompowywanie wody stąd. Jak widzicie poziom wody w komorze pompy zaczyna spadać, bo wystartowała. Żeby nie przekroczyła minimum. Jest gdzieś tutaj w tym miejscu się powinno zacząć powietrzać. Ale już zaczęło się przelewać, tam oczywiście cały czas dolewa się z kranu. I tu zaraz zobaczycie, stróżki już pierwsze poszły. Oczywiście tu już wymieniłem batę na nową. Wcześniej nieba w, w ciepłej wodzie wymyć, ponieważ yy, tak jest napisane na opakowaniu, ponieważ tam są jakieś poprodukcyjne pewnie y, rzeczy na tej wacie. A producent zaleca zmycie tego i to już się zaczyna coraz szybciej przelewać. Im więcej tej wody się spiętrza, to jeszcze zerkniemy. E, spada woda w komorze, spada poziom wody. Wyłowimy ogórka z komory. Pompy to jest tutaj ogórek do raka, jak widzicie. Tutaj się cały czas dolewa. Kiedy będę wiedział, że mam już przestać dolewać? Otóż tak. Najpierw wyreguluję tutaj poziom wody w kominie. Jak już dojdziemy do tego, że, że w akwarium jest max, co podaje pompa. Tam Zaczyna nam spadać do minimum. Tutaj w kominie rosnąć. Reguluję to tym, że zamykam zawór. Poziom wody zaczyna się szybko podnosić. Szybko się podnosi i dojdzie zaraz do końca rewizji. Odkręcam częściowo, tak żeby był delikatny zrzut tutaj na rewizji. O, dosłownie taki strumyczek lekki a w gruncie że będzie spadała tutaj. Widać wyregulowałem, komin jest pełny i już przestał, e, przestało być go słychać. Tutaj wkłady pracują prawidłowo. I teraz jedyne na co czekamy, to żeby wypełniła się ta komora pompy do maksymalnego poziomu w czasie pracy pompy, czyli tutaj. Co się dzieje y, tym wężem? Dolewa się tutaj woda cały czas. Ona oczywiście spada przez grzebień do, y, do sampa i oczywiście w, w wyniku tego dolewania rośnie poziom wody w komorze pompy. bardzo powoli. To jest bardzo duża komora pompy. Około 54 60 litrów. Gdzieś tak. Yy, także tutaj tym cienkim sikiem to chwilę potrwa. Ale jak widzicie to już się zaczyna podnosić. Była tutaj. Spokojnie sobie rośnie. Jak dojdzie do tot, to wtedy zakręcę kran. Yy, I jakby Całość jest już w obiegu, także nie muszę tutaj żadnych dodatkowych czynności wykonywać. Wytro jeszcze przemyję tylko to u góry i od spodu. to już jest wyregulowane. Może być jeszcze taka sytuacja, że jak zakręcę kran i spadnie ten przepływ przez grzebień, bo tutaj pompa podaje, plus kran podaje, spadnie, no tutaj może zacząć spadać, wtedy jeszcze zaworem będę musiał doregulować, żeby tutaj poziom wody był Przelewający się przez tą rewizję z strumyczkiem. Wtedy jest wysoki w kominie, i wtedy też cały układ jest cichy. Widać tutaj, jak, jak to pracuje elegancko. To już zaczęło zbierać zanieczyszczenia mechaniczne, szczególnie w tej części komory. Dobra, to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmików i zachęcam do subskrypcji.